Jest mi bardzo miło i serdecznie powitać tak dużą liczbę osób zainteresowanych sprawami ukraińskimi, tym, co się dzieje tuż obok nas, tym, co jest bardzo ważne dla nas wszystkich. Serdecznie chciałbym po pierwsze powitać pana ambasadora Ukrainy Andrija Deszczycę. Chciałbym też powitać panów posłów Marcina Święcickiego, Tomasza Makowskiego i pana posła Janusza Onyszkiewicza. A także wśród naszych gości specjalnych pana mecenasa Marka Fejgina, adwokata bardzo cenionego i znanego z bardzo ważnych procesów opozycjonistów rosyjskich i ukraińskich także. No cóż, zacznijmy w takim razie naszą dyskusję, debatę. Ja chciałbym na początku powiedzieć, że przez ostatni rok bardzo dużo czasu spędziłem na Ukrainie, na Majdanie. Właściwie jeździłem tak wiele razy, że szczerze mówiąc, jeżeli mnie o to pytają, to często nie pamiętam, ile razy w ciągu ostatniego roku tam byłem. I powiem szczerze, że dla mnie i dla wielu ludzi zajmujących się do tej pory Ukrainą, tym, tym co się dzieje na wschód od Polski, to było chyba takie życiowe wydarzenie, proces, który nie tylko nami wstrząsnął, ale no, chyba dał pewną nadzieję na przyszłość. Dlatego też sam temat naszej dzisiejszej debaty może brzmi troszkę pesymistycznie. Jeżeli spojrzymy na to, co się rzeczywiście stało z pomarańczową rewolucją. Ja nie jestem takim pesymistą, ja patrzę z dużym optymizmem na to, co się dzieje na Ukrainie i choć dostrzegam wiele niebezpieczeństw, to nie sądzę, żeby to skończyło się w taki sam sposób. Chociażby dlatego, że ostatni Majdan pokazał, że drugi, trzeci raz właściwie Ukraińców już się nie da oszukać w tak skandaliczny sposób i wierzę w to, że to już nie nastąpi. Ale mimo wszystko istnieje pewne ryzyko, pewne niebezpieczeństwa. Ja bym się chciał na początku naszych gości, i których przedstawię, tutaj jest pani Rusłana, która <laughs> jest znaną piosenkarką i I aktywistką Majdanu, bardzo znaną z wystąpień na, na Majdanie, jest pan Volodymyr Parasiuk, który jest obecnie świeżo upieczonym deputowanym Rady Najwyższej Ukraińskiej, ale bardziej znany jest szerszej publiczności jako Sotnik Parasiuk, czyli człowiek, który zmienił bieg wydarzeń na Majdanie. Jest z nami pan Iłłarionow, który był swego czasu doradcą prezydenta Władimira Putina, ale spokojnie, nie bójmy się tego. Jest, jest także bardzo dobrym ekonomistą, a przede wszystkim obecnie opozycjonistą i zdecydowanym przeciwnikiem władzy prezydenta Władimira Putina. I być może wyjaśni nam, w jaki sposób to, co się dzieje w Rosji, może wpłynąć na to, co się dzieje na Ukrainie. I wreszcie z nami jest pani Ludmiła Kozłowska, prezes Fundacji Otwarty Dialog, naszego gospodarza dzisiejszego. I tak na początek chciałbym się zapytać o to, jaki jest obecnie stan emocjonalny Ukraińców. Po tym, jak na Majdan wyszli ludzie na największą proeuropejską demonstrację w historii, jaka kiedykolwiek się odbyła pod unijnymi flagami w Kijowie, i po tym, jak wielka była eksplozja nadziei i później ciężka walka, obecnie w sytuacji, kiedy na wschodzie cały czas trwa wojna, powiedzmy to szczerze, trwa po prostu wojna z Rosją i z separatystami prorosyjskimi, jaki jest obecnie stan emocji, jak wyglądają w tej chwili te nadzieje, czy one się, nadzieje Ukraińców, czy one się tak bardzo zmieniły od czasu wybuchu Majdanu, czy one są cały czas w tym samym miejscu? Bo zaznaczę tutaj na samym początku, że moim zdaniem one troszkę się zmieniły, ale to jest moje osobiste zdanie. Obecnie już nie tyle sama Unia Europejska, co reformy, czyli te nadzieje troszkę dojrzały, ale to może zapytajmy o to naszych gości.